Cześć, z tej strony Piotr Stanowiecki z ChinskiRaport.pl. Jestem w jednym z showroomów w miejscowości Foshan w Chinach. Foshan jest to zagłębie produktowe mebli i chciałem powiedzieć parę słów na temat chińskiej jakości. Jest to temat, który bardzo często się pojawia w pytaniach od klientów, w pytaniach też często od osób, które oglądają, tak jak Ty, nasz kanał na YouTubie, jak to jest z tą chińską jakością. Z jednej strony słyszycie często, że produkowane są w Chinach produkty najwyższej jakości, jak iPhony czy często samochody Tesli. Z drugiej strony chińska jakość w Polsce często kojarzy się gdzieś z bazarem, z niską jakością, mówi się o chińszczyźnie często pogardliwie. Jak to faktycznie jest? Jest różnie. Jeżeli chcesz jakość w Chinach, jesteś w stanie tą jakość uzyskać. Jest wiele wartościowych fabryk w różnych branżach dowożących świetne jakościowo produkty. Są też fabryki dowożące produkt średni i są dowożące produkt niski jakościowo, czyli po prostu słaby, często nie nadający się nawet na rynek europejski. Jeżeli Ci na jakości zależy, co trzeba zrobić? Przede wszystkim jakość zależy od dostawcy. Jesteśmy w showroomie, który ma jakość, bym powiedział, bardzo dobrą, bardzo fajną jakość premium. Więc pierwsze, znajdź dostawcę, który tą jakość jest faktycznie w stanie dowieść. Co ważniejsze, należy to sprawdzić empirycznie. Nie tylko widzę zdjęcie ładnego fotela czy stolika. Czy możesz go faktycznie dotknąć? Czy możesz zobaczyć, jak ta jakość się prezentuje na żywo, jak się odbija światło i tak dalej. Każdy jest specjalistą oczywiście w swojej branży, od materiałów, od tego, no chociażby czy kanapa jest wygodna. Sprawdźmy. Powiem tak, dość wygodna w mojej opinii, ale to Ty musisz być specjalistą od swojego produktu, od swojej branży, od swojej niszy i wiedzieć, jak znaleźć jakość dobrą. Bądź bardzo dobrą, a czasami może powiesz, ja chcę konkurować tylko ceną, a jakość nie gra pierwszych skrzypiec. To też jest ok, ale to musisz wiedzieć, czy jakości szukać. Załóżmy, że pierwsza rzecz to jest dostawca. Drugi raz jest w ogóle określenie empiryczne, sprawdzenie, czy tą jakość jest w stanie dowieść. Jedno oczywiście to jest jakość wykonania samego produktu, ale też projekt, materiały, jakich użyto. Są to rzeczy, które będą na nią wpływać. Kolejna rzecz, jakość należy oczywiście skontrolować. Najpierw na przykładzie sampla, czyli próbki.
a później już na wyprodukowanej większej ilości. No, ta kanapa jest dosyć długa. Sampla ciężko będzie pewnie jednego zamówić, więc lepiej będzie go sprawdzić w Chinach, a później po produkcji chiński raport może przyjechać i sprawdzić już kanap 10, 100, ile będzie potrzeba. Zapytasz też, co z materiałami, czy to wszystko jest produkowane w Chinach. Faktycznie wszystko, co tu widzisz, jest wytwarzane w Chinach, ale może być też tak, że wytwarzane są produkty z surowców takich jak skóry włoskie. Ten dostawca przykładowo z Włoch importuje różnego rodzaju skóry i dopiero z tego surowca tworzy swoje meble. Tak samo design przeważnie jest robiony przez Chińczyków, ale nie tylko. Chińczycy współpracują ze studiami projektowymi, z projektantami, tak naprawdę z całego świata. Jeżeli projektanci chcą mieć wpływ realny na to, jak produkt wygląda, to też często szukają współpracy z chińskim dostawcą. Także dostawca, produkt, kontrola jakości to są rzeczy, które wpływają na jakość. Czy to wszystko? No nie. Jest jeszcze jedna rzecz bardzo kluczowa, jest to cena. Cenę musisz poznać produktu i być gotowym na poniesienie wyższych kosztów, jeżeli chcesz dowozić produkt premium dla swoich klientów i za tą jakość będziesz musieć po prostu zapłacić. Koszt krzesła może być w Chinach różny, może być od paru dolarów, ale może być to kilkadziesiąt dolarów tak samo. Zależy, z jakich materiałów jest wykonanych i to wszystko, o czym wcześniej mówiłem. Kolejna kwestia to trzeba mieć przygotowany na tą jakość budżet, czyli na sam zakup, kontrolę jakości, transport i tak dalej. Więc chciałem Ci powiedzieć parę rzeczy na temat jakości, pokazując w tym showroomie w Foszanie. Jeżeli szukasz innych dostawców, może mebli, może elektroniki użytkowej, zabawek, czegokolwiek, co jest wytwarzane w Chinach, przyjdź na całodzienne szkolenie, a ja Ci pokażę, gdzie ich szukać. Nie tylko na stronach internetowych, o których wie każdy, ale jak wyglądają zagłębia produktowe, jakie mają katalogi, też te online'owe oraz targi handlowe, też fajna opcja do wyszukiwania dostawców. Jest bardzo dużo sposobów znalezienia dostawców, sprawdzenia jakości i znalezienia produktu dla siebie. I więc zapraszam Cię na całodzielne szkolenie chińskiego raportu, gdzie Ci to wszystko pokażemy, a jeżeli już importujesz, to koniecznie zgłoś się do nas, zrobimy Ci szczegółową kontrolę jakości dostawców. Chcesz, żeby znaleźć Ci dostawcę konkretnego produktu? Nic prostszego, napisz również do nas. A po więcej porad na temat importu oraz nagrań bezpośrednio z Chin, zasubskrybuj chińskiraport.pl.